Witam wszystkich w kolejnym zestawieniu newsów. Jak zwykle dzieje się sporo, ale nie martw się, wyciągnąłem dla Ciebie najciekawsze informacje z sieci. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie między innymi o kontrowersyjnym wrogu w filmie The Flash, trochę o filmie e, Blade, na który czeka dość sporo osób, mam taką przynajmniej nadzieję, trochę o spin-offie serialu WandaVision, trochę o Tronie trzy, ale dzisiejsze zestawienie zaczniemy od nowego filmu o Batmanie, a właściwie nowej animacji z Batmanem w roli głównej. Studio Warner Brothers Właśnie opublikowało zwiastun do filmu animowanego Batman The Doom That Came to Gotham. Film będzie osadzony w latach dwudziestych ubiegłego wieku, no i Bruce Wayne będzie musiał walczyć z całą hordą wrogów. Patrząc na zwiastun, wygląda na to, że animacja będzie miała dużo elementów z horroru. Nowa animacja o Batmanie niestety nie trafi do kin, a będzie dostępna na Blu-ray Digital i D V D dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Martwi mnie tylko jedna rzecz. W zwiastunie pokazano tyle postaci, że wygląda na to, że ten film będzie musiał trwać kilka godzin, żeby przedstawić historię każdego z nich. Animacja wygląda całkiem w porządku, bardzo przypomina The Batman Long Halloween, który jest moim ulubionym filmem animowanym z serii o Batmanie, tak więc no, jest na co czekać. Daj mi znać w komentarzach, czy zostało to przez Ciebie przyjęte dobrze, czy może tak no, mieszane masz uczucia. Rozpisz się w komentarzu poniżej, a my przechodzimy do kolejnego newsa związanego z franczyzą Tron, ponieważ Jared Leto, czyli Morbius himself, będzie grał główną rolę w najnowszym filmie. Jak donosi Deadline, Jared Leto wystąpi w głównej roli w Tron Ares. Zdjęcia do filmu mają rozpocząć się latem tego roku w Vancouver w Kanadzie. Reżyserem będzie Joachim Rønning. Reżysera możecie kojarzyć z takich filmów jak Czarownica dwa czy Piraci z Karaibów pięć. Będzie to trzeci film z tej franczyzy, która rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. Tron Legacy miał premierę w dwa tysiące dziesiątym, no i teraz będzie Tron Ares. Data premiery na razie nie jest znana. Tron Legacy bardzo mi się podobał, był to naprawdę ciekawy koncept na film, no i w sumie studio Disney od tamtego czasu, czyli od prawie piętnastu lat, zastanawia się, jak ugryźć dalej tą franczyzę, w którym kierunku ma pójść, bo naprawdę pomysłów jest mnóstwo, sam koncept jest mega fajny, nie widziałem jeszcze podobnego filmu z takim pomysłem, tak więc tutaj żeby tylko zrobili to dobrze, żeby tego nie skopali. Jared Leto jest dobrym aktorem, tylko ostatnio grał w słabym filmie, tutaj mam na myśli oczywiście Morbiusa. Tak więc no, obsada i reżyser wyglądają naprawdę obiecująco. Jak będzie, zobaczymy. No przynajmniej za rok albo za dwa. Dajcie mi znać, czy czekacie. A my przechodzimy do kolejnego newsa związanego z spin-offem przygód Agaty Harkness, czyli no właśnie, jak ten serial się nazywa? W sumie nie wiem. Mimo że nie dostaniemy kolejnego sezonu serialu WandaVision, to historia pokazana w Westview będzie kontynuowana w serialu o przygodach Agaty Harkness. Na razie nie wiadomo, kiedy dokładnie serial będzie miał premierę, ponieważ ostatnie doniesienia mówią o zmianie daty z dwa tysiące dwudziestego trzeciego czy dwudziestego czwartego na nawet dwa tysiące dwudziesty piąty. Joe Locke podzielił się pierwszym zdjęciem z planu filmowego na swoim Instagramie serialu Agnes of Westview. No i właśnie to jest tematem tej rozmowy. Czyżby serial znowu zmienił nazwę? Podczas San Diego Comic-Con Kevin Feige powiedział, że Agatha House of Harkness będzie już niedługo w produkcji. Później zmieniono tytuł na Coven of Chaos. No i czyżby Agnes of Westview to był nowy, kolejny już tytuł tego serialu? No wszystko jest możliwe, biorąc pod uwagę, że tytuł serialu już raz się zmienił. Z drugiej strony może to być zwykłe krzesło z nadrukiem sugerującym, kto powinien na nim siedzieć. Na przykład na tym krześle powinna siedzieć Agatha Harkness, czyli Kathryn Hahn. Każdy z aktorów miałby wtedy swoje indywidualne krzesełko. Zdjęcia do serialu rozpoczęły się pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego, tak więc w ciągu najbliższych kilku tygodni powinniśmy dostać więcej i więcej informacji związanych z tym serialem. Jeżeli nie chcesz ich ominąć, to koniecznie zostaw suba z dzwoneczkiem, a my przechodzimy do startu produkcji Blade'a, czyli filmu, na który czeka chyba większość fanów Marvela. Blade z M C U to film, który ma za sobą chyba najwięcej kontrowersji, jeżeli chodzi o Marvela. Na początku na światło dzienne wyszły problemy związane ze scenariuszem, który był po prostu krótki i kiepski. Później kilkukrotnie przesuwano datę startu produkcji. Zmieniono nawet reżysera i cały scenariusz. Mahershala Ali miał odejść według plotek z tego projektu, no ale tak się nie stało. Kolejne plotki mówiły o starcie produkcji filmu gdzieś jeszcze w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jednak wygląda na to, że to nie jest już do końca prawdą. No i teraz Dan R P K, czyli Daniel Richtman, wspomniał na swoim Patreonie i na Twitterze, że start produkcji nastąpi trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a film ma premierę pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i tak jak w przypadku Kapitana Ameryki cztery, ten film no, nie wymaga aż tylu efektów specjalnych, co inne filmy, ale no, biorąc pod uwagę, że są to wampiry, no to myślę, że będzie więcej na pewno tych, em, scen z efektami specjalnymi niż Kapitan Ameryka cztery. Tak więc czyżby, jeżeli maj, trzy-, trzydziestego maja to jest ta konkretna data produkcji, to czy zdążą? Być może będziemy tutaj świadkami kolejnych opóźnień a, piątej fazy M C U. No oby tak nie było, oby zdążyli, no ale jak będzie, zobaczymy oczywiście. No a my przechodzimy do tematu dnia, czyli wróg w filmie The Flash został prawdopodobnie ujawniony, no i jest to dosyć kontrowersyjny wybór. Flash z D C Universe ma bardzo dużą galerię przeciwników, których no większość mogliśmy, przynajmniej większość tych głównych, poznaliśmy w serialu The Flash. Pierwszy zwiastun solowego filmu z Ezrą Millerem w roli głównej pokazał nam prawdopodobnie, że film będzie adaptował serię komiksów o nazwie Flashpoint, czyli taki reset D C Universe. Wrogiem we Flashpoint był Reverse Flash, który prawdopodobnie nie pojawi się w filmie. Zamiast niego pojawi się Dark Flash. Spójrzcie na to zdjęcie, które promuje zabawki z tego filmu. No, widać tam cztery postacie. Batman, Flash, Flash jako młody Barry Allen i Dark Flash. Kim jest Dark Flash? No nie mam zielonego pojęcia, nigdy o nim nie słyszałem, chyba w komiksach też nie istnieje taka postać, ale istnieje taka postać jak Black Flash, który jest, no krótko mówiąc, taką, takim, taką kostuchą dla speedsterów. No i być może film będzie dosyć luźną adaptacją Flashpoint. W komiksach Flashpoint Barry Allen cofa się w czasie, aby uratować swoją matkę z rąk Reverse Flasha. No więc Reverse Flash wydawałby się takim logicznym wrogiem w tym filmie. Jednak Black Flash jako kostucha dla speedsterów również może działać. Jest to nieco kontrowersyjne, ale może działać. Załóżmy, że główny motyw Flashpointu będzie ten sam, czyli Barry Allen cofa się w czasie, aby uratować matkę. No i ten Black Flash czy Dark Flash będzie świadkiem całej tej sytuacji, no i będzie chciał oczywiście powstrzymać naszego Flasha, Barry'ego Allena, no aby nie zmieniał tak drastycznie całej tej historii, aby nie wydarzyło się coś złego. No oczywiście Flash musi wygrać, Dark Flash czy tam Black Flash, czy jak go tam nazwą, przegra, no i w ten sposób na dobre otworzy się multiversum, albo niszcząc wszystko, tym samym resetując D C Universe, no i Peter Safran i James Gunn będą mogli robić swoje, albo po prostu ten świat będzie istniał sobie w takiej zamkniętej szklanej kuli, a wtedy nastąpi jakby ten, wiecie, soft reset nowego D C Universe. Dajcie mi znać, która z tych wersji wydaje wam się bardziej prawdopodobna i jak myślicie, co byście bardziej chcieli zobaczyć. I też dajcie mi znać, czy według was ten Dark Flash jest dobrym pomysłem na wroga, czy, czy może wolelibyście kogoś innego, jak na przykład oryginalny i klasyczny Reverse Flash. Ja sam w sumie nie wiem, co o tym myśleć. Być może nowy zwiastun, który zadebiutuje w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pokaże nam nieco więcej, no i pokaże nam w ogóle jakiegoś przeciwnika Flasha.
Zostało nam nic, tylko czekać. No już za kilka dni powinniśmy zosta- zobaczyć ten zwiastun. Na razie.